A więc ja witam wszystkich w drugim odcinku z update'ów PCD. Stoję sobie już przy kolejnym nowym autku, które bardzo mi się podoba, mogę powiedzieć. Jest to Opel Vectra C. Ma ona, no bardzo już tył widać, że dobrze zrobiony jest. Tu mamy teksturki ładne na światłach, ma ładne feleczki. Tutaj mamy dwie lówki, tutaj nawet mamy. Z przodu wygląda tak, tu macie wszystkie światełka, włączyłem wam. Bardzo fajnie według mnie Vectra wygląda. Tak, no tak jak powinna wyglądać. Pokażę wam jeszcze środek, bo jest bardzo ładny. Mamy kierownicę, taka troszkę mała, ale okej. Taka w sumie może być. To jakaś taka sportowa, widzicie, to nie jest oryginalna. Tu mamy liczniki bardzo dobrze zrobione. Środek też według mnie 9 na 10, bo bardzo ładny. Tu jeszcze do tyłu spróbuję wsiąść. Tutaj klameczki, wszystko macie, siedzenia, tutaj zagłówki ładnie widać. Boczki, wszystko. Oraz taka ciekawostka, bo tutaj mamy mapę z Quick Travelu PCD, tutaj całą mapę mamy, jak widzicie. No i co, no Vectra bardzo fajna. Tu mamy nawet jak się zgasi światło, mamy takie tutaj teksturki na lampach, takie niebieskie bardziej, czy coś tutaj mamy. Bardzo ładna Vectra. To jest auto, które też mi się bardzo, jedne z bardziej, które mi się podobają z tego update'u, a więc ja idę sobie po kolejne, widzowie. Idziemy sobie. Dobra. Ona kosztuje, jakby ktoś nie wiedział, 25 tysięcy, max speed 198. Ogólnie nie mówiłem wszystkich max speedów tamtych aut, co wam wcześniej pokazywałem, ale to sobie możecie na filmie zobaczyć, bo przecież byłem w tym. Kolejnym autem, w sumie takim busem bardziej, jest Ford Transit. Job bonus mamy tutaj 1,50. VMAX 125. No VMAX nie jest za duży, ale przecież to każdy wie, to jest bus. Ale tak szczerze, to ja bardzo go polecam wam, bo on 27 tysięcy to jest, nie wiem, czy to jest najtańszy, może nie, chyba tak, nawet nie wiem zresztą. Bardzo jest dobrze odwzorowany, widzowie, ten bus. Zobaczcie sobie go. W ogóle tak, w środku kręci się kierownica. Mamy liczniki, mamy tapicerkę tak jak powinna być. No bardzo dobrze zrobione i to jest właśnie tak samo jak Corolla się kręci kierownica. Bardzo ładnie według mnie zrobiony model. Tu mamy napis Transit, bo nie Transit, bo tak. No bo to w PCD, no wiecie, żeby nie było praw czy coś. Tu mamy znak Forda. Oczywiście w PCD to Ford. Tu mamy światła, mamy tutaj te światła, mamy tutaj drogowe, jak się nie mylę. I przeciwmgielne. Z tyłu to tak wygląda, widzowie. Tutaj o tak wygląda to sobie ładnie. Mamy tutaj bardzo ładnie zrobione felgi, idealnie jak wyglądają w prawdziwym życiu. Tu mamy nawet kierunkowskaz i napis Transit. Transit oczywiście. Mamy te nawet takie dekielki tutaj dodane na felgach. Tutaj tak z tyłu to wygląda. Tutaj. No według mnie naprawdę wam powiem, ten model mi się bardzo podoba, no serio. Taki, no należy do tej grupy, co mi się najbardziej podobają, ale po prostu należy właśnie do o właśnie tu przyjechał nowy bot Skoda Octavia, jakby ktoś nie wiedział. Właśnie należy do tej grupy, które mi się najbardziej podobają samochodów.
Pokażę wam jeszcze może dźwięk silnika. No taki jak większość busów w sumie. A więc dobra, idziemy sobie po kolejne autko. W sumie nie wiem, czy się nowe skończyły chyba już, ale chociaż nie jestem pewny. Dobra, idziemy zobaczyć. To było... A nie, nie skończyły się, widzicie. Mamy tak, Mazda 6, którą bardzo mi się dobrze jeździ, bo nią najwięcej w sumie jeździłem. 208 Max Speed. Tak wygląda, 30 tysięcy kosztuje. Naprawdę bardzo fajna. Głos silnika, no taki fajny nawet. Dobra, ja sobie tutaj stanę jak zawsze. Bardzo ładnie, jak widzicie, wygląda. Środek jest taki, no taki 2 na 10, bo tutaj w sumie no jakieś tam kształty są tego, ale no taki środek w sumie najgorszy z tych aut. Przeciwdzielnego nie mamy, ale wizualnie, widzowie, mi się ta Mazda bardzo podoba. Mamy tu takie ładne felgi. Tu macie przód, światełka wszystkie włączyłem. Tył też bardzo fajnie zrobiony. Bardzo mi się podoba. Tak wygląda oto Mazda. Bardzo fajnie. Idę po kolejne autko. A więc widzowie, ja już jestem. To jest auto zremasterowane, jak to mówiłem. VMAX 167 Renault Trafic. Job bonus macie taki jak w Transicie. No, bardzo ładnie zrobili, naprawdę. Cena się zmieniła, jak coś. Mi się też bardzo podoba, naprawdę ten busik. Już wam tego pokażę. Dźwięk macie oto taki, już wam pokażę. No taki jak każdy bus. Znaczy, no nie każdy, ale chociaż może każdy, nie wiem, jak większość busów. No dobrze, ja sobie tutaj stanę. Środek, no taki wam powiem, 9 na 10 też, bo bardzo ładnie. Bardzo tak jak fajnie wygląda, w sumie wygląda. Mamy cię tutaj światła awaryjne, znaczy ogólnie kierunki. Tutaj też macie z boku. Tutaj tak to sobie wygląda. Tu cofania, tu macie stop. Tak, no bordel bardzo fajny. W ogóle większość tych modeli, co dodaję, to w sumie jest fajna, już nie będę mówić. Tutaj mamy bardzo ładne felgi, mamy nawet tak tutaj fajnie zrobione to. No i tu mamy dekielki też. Tak wygląda tutaj sobie tył. Tak wygląda sobie przód. No, bardzo fajny wam powiem. No, opłaca się teraz kupić, bo kiedyś, no ogólnie ja miałem tego Trafika, ale nie jeździłem nim w ogóle, bo bardzo głośny był. Teraz jest taki cichszy. Fajny teraz jest, naprawdę polecam. Dobra, idziemy sobie po kolejne. Kolejne to jest już całkiem nowe autko. Audi A4.
W sumie to nawet nie chyba nim jeździłem, widzowie, jeszcze. Właśnie, głos silnika. Pierwszy. No taki fajny dieselek, taki no, fajny. Tablica w ogóle to jest z Ameryki jakby model sprowadzony, w sensie no, z Ameryki sprowadzony, tu mamy tablicę, tutaj też fajnie. Mamy ładny stop w górze. Światła tak oto wyglądają. Ogólnie przeciwmgielnego chyba nie ma, ale to nic. Tu mamy stop, cofania. Boczne są też, no ładne autko wam powiem. Tu mamy, o, widać wlew. Tutaj dwie lówki nawet, jak widzicie. Środek teraz. Środek taki średni, ale najgorszy nie jest. No autko bardzo fajne, według mnie bardzo ładnie zrobione też. I fajnie, bo no mi się podoba, no nie wiem jak tam, każdy ma swój gust, ale według mnie bardzo ładne. A więc dobra, idziemy sobie po kolejne. Passat to się chyba nie zmienił, no to się zmieniło. Ale w sumie to tutaj, no tu nie będę wam nawet pokazywał, bo tu się zmieniło to, że macie, no on jest całkiem jakby taki zremasterowany. Macie, jak widzicie, tekstury na tym, tutaj z tyłu, środek tutaj w sumie się nie zmienił, tylko że macie liczniki, macie inne felgi. No i w sumie no to widzowie, no to tyle z tego. To się nie zmieniło, to też. Dobra, i teraz macie kolejne autko za BMW E30, jak pamiętacie, takie stare. Raczej większość pamięta. Macie E39, głos silnika. No ciekawe sobie tak mruczy, można powiedzieć. Dobra, tak wygląda oto ta BMK. Mamy też tutaj dwie lówki w szyberdach. No środek jakiś coś tutaj widać też. Tak wyglądają wszystkie światełka. Tak z tyłu. No ładnie, no macie nawet 4 lówki, widzicie. No ładnie według mnie ta beta wygląda. Dobrze zrobiona jest w sumie. Według mnie bardzo fajnie. Środek nie jest najgorszy, no. No git jest w sumie. Mi się tam podoba. Dobra, idziemy sobie, widzowie, po kolejne autko. A więc widzowie, kolejne auto to w sumie mi się najbardziej nie podoba. To jest Volkswagen Tiguan. Nie wiem, on według mnie tamten miał takie po prostu lepsze kształty, no lepszy był. Ale to już każdy tam, jak to już woli. Nie ma świateł przeciwmgielnych, są tylko oto takie. No taki średni jest, widzowie, no mi się to tak średnio podoba. No środek może jakiś tam ładny jest, ale taki średni, no. Taki jeden w sumie chyba, no średnio mi się on podoba. Ale no, może być. Ja sobie idę już tutaj do salonu po kolejne autko.
Którym będzie... Czekajcie. A, tego nie zmienili. Ogólnie no Mustanga wam nie pokażę, ale jego chyba zremasterowali, bo mieli go zrobić. Ale za to mogę wam pokazać już Audi A6, która była w kombi, ale teraz naprawdę bardzo mi się podoba. Naprawdę, bardzo jest fajna. I nie żałuję w sumie, że nawet ją zmienili, wam powiem. Bo w ogóle nie wiem, czy to, a na kolory samochodów się teraz tak bardziej błyszczą. Ogólnie w każdym samochodzie, to nie, że w tym, ale ogólnie. Tak sobie mruczy. No fajnie, fajnie wam powiem. Zawieszenie dobre jest. Tak, środeczek. Środeczek nie jest najgorszy. Dobra, włączamy sobie wszystkie światełka, jak zawsze wam pokazuję. Tu mamy cofania, nie włączyłem. Dwie lówki mamy, taką loteczkę fajną. Bardzo mi się podoba, na serio. Bardziej chyba nie niż ten kombiak. Feleczki takie jak w A4 i Smarcie, jak już mówiłem, tylko tu są czarne akurat. Tu mamy znak RB, czyli Audi w PCD. No bardzo ładnie, mi się bardzo podoba, że fajnie, że tak fajnie, bo mi się po prostu podoba, że to Audi takie jest. Takie Audi teraz jest, nie? Takie, no fajne jest. Dobra, idę sobie po kolejne autko, którym jest, widzowie, tego nie mam. No Mercedes, no to w sumie tak samo wygląda jak tamten, no to nie pokazuję. Tylko w sumie chyba tu się zmienił ten spoiler, tak. I felgi ma takie, tu ma znaczek, tu ma znaczek, a tu ma inne w ogóle felgi, nie wiem, o co chodzi. No tekstury ma na lampach takie ładne. Peugeota wam nie pokażę, chociaż tak wam pokażę, bo go nie mam, ale ładniejszy chyba według mnie jest. Pokażę wam za to Focusa, widzowie. Focus wygląda tak, nie wiem, czy się dźwięk zmienił. Nie, dźwięk się nie zmienił. No taki, tylko taki, no ładny jest w sumie, no co no. Tutaj mamy tak światełka. A, nie ma światła cofania. Ale ok, to jakby wersja amerykańska, tu macie, widzicie te kierunki tu. I ogólnie tu mamy te. Tutaj macie halogen, znaczy te przeciwmgielne, wszystko. O, właśnie środek jest ładny. Ale to chyba tak podobny, ale no lepszy jest środek. Nie wiem, czy kierownica chyba się kręci. No, kręci się, widzicie, jak w Transicie. Środeczek bardzo ładny. Tu mamy jeszcze dodany napis tutaj Focus SVT. No, fajny fokusik, nawet ładnie, ładnie zrobili. No i pokażę wam jeszcze Porsche, ale chyba ono, chyba, nie wiem, coś tam oni robili, ale nie wiem co, więc to będzie już tyle z tego odcinka drugiego. Porsche, Porsche, tutaj proszę bardzo. Nie wiem, czy tu może się dźwięk zmienił.
Nie, widzę, Porsche chyba jednak nie zmienili. Ale no jak widzicie, no te kolory fajnie wyglądają, takie bardziej błyszczące. A więc z tego odcinka na auta to tyle. No bardzo fajne według mnie autka, naprawdę bardzo fajny update. No i z tego odcinka to na drugiego to będzie na tyle. Ja się żegnam, MATIZEK, cześć.